Z Ewangelii według świętego Jana. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, każdy, kto popełnia grzech, jest niewolnikiem grzechu. Jest taki film Krzysztofa Zanussiego, który opowiada o kobiecie dokonującej drastycznego wyboru między mężem a kochankiem. I ona na koniec tego filmu odkrywa, gdzie jest prawdziwa wolność. Że wolność jest w tym, że pozostanie przy mężu, bo wtedy nieustannie ma wybór między dobrem a złem. Kiedy już wybierze zło, cała jej wolność się skończy, bo po wybraniu zła już nie ma szansy na decydowanie między dobrem a złem. Już zapada klamka, która sprawia, że wolność jest na zawsze utracona. Trochę może o tym jest to słowo Jezusa. Gdy wybierasz grzech, to wcale nie poszerzasz granicy swojej wolności. Grzech cię nie uwalnia od prawa. Gdy wybierasz grzech, sam siebie czynisz niewolnikiem, bo już nie masz prawa do siebie. Do zobaczenia jutro.